Tuż po finałach turnieju z podwórka na Stadion o Puchar Tymbarku spotykamy się z prezesem Zbigniewem Bońkiem. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja mam takie wrażenie, że, że pana tak na dobrą sprawę bardziej niż ten finał Pucharu Polski, to, to ten finał e, turnieju z podwórka na Stadion interesuje od czwartku.
Ten puchar mnie interesuje od czwartku, z, z podwórka na stadion, puchar w Tymbarku, ten drugi od, od początku roku.
Od, od te...
Od początku roku ja umiem mieć podzielność uwagi. Muszę powiedzieć, że absolutnie przez ostatnie dwa dni do tej pory żeśmy żyli e, naszym turniejem z podwórka na stadion, natomiast wszystko dzięki znakomicie pracy wszystkich ludzi mamy znakomicie przygotowane stadion, wszyscy są, kibice już są, także za dwie godziny zaczynamy.
Ale pan czerpał przyjemność z tego, żeby w ogóle te mecze oglądać, tych dzieciaków do lat dziesięciu do dwunastu, bo wiem, że na Legii to pan spędził w ostatnim czasie mnóstwo, mnóstwo czasu i po prostu pan czerpał przyjemność z oglądania tych, tych meczów.
No nie jestem prezesem P Z P N dlatego, bo to jest funkcja polityczna, tylko dlatego, że lubię, kocham piłkę. Sam wiem, jak zaczynają oglądać dzieciaki młode, fajne, które dobrze grają. Mógłbym nawet powiedzieć, że mógłbym wymienić dwa, trzy nazwiska, jestem przekonany, że są przyszli reprezentanci, ale niestety no, tego człowiek nie może zrobić, bo, bo może się komuś, jak to się mówi, noga podjąć albo adrenalina pójść do, do góry, albo rodzice od razu oszaleją i zaczną dzieci po całej Europie wozić, prawda?
Noga podwinąć.
To nie jest takie proste.
Jest jedna ciekawa rzecz, jak się patrzy na te dzieciaki, że oni już mają takie piłkarskie ruchy, zarówno na boisku, jak i poza boiskiem. Te cieszynki, te zachowania takie przed, na przykład przed konkursem rzutów karnych, to wszystko widać, że już jest takie wytrenowane i gdzieś e, podpatrywane w telewizji.
Oczywiście, oglądałem tego tak dużo, że można powiedzieć, w tych wszystkich gestach, zachowaniach, przyruchach potrafią naśladować najlepszych piłkarzy. Tutaj dużo było bardzo fajnych, ciekawych, dobrych dzieciaków. Natomiast nie zapomnijmy, nie zapomnijmy, że my jeszcze mamy dużo tych dzieciaków w tym wieku, młodych, dobrych, którzy nie grali, bo są po prostu z klubu, bo to nie są rozgrywki dla klubów, tylko dla, e, dru, e, za drużyn szkolnych, prawda, i dla innych form organizacyjnych. Dlatego muszę powiedzieć, że turniej jak zwykle wspaniały. Dziękujemy naszemu sponsorowi.
I też jest taka ciekawa rzecz oswajania się z tą presją i z tą adrenaliną, bo jednak te dzieciaki są od czwartku w Warszawie, wielkie otwarcie pod Pałacem Kultury, później granie na Legii, na Stadionie Narodowym, to wszystko budzi stres w tych dzieciach i to jest to oswajanie się już takie do wielkiej piłki, tak mi się wydaje.
Dzieciaki kochają jeździć, dzieciaki kochają takie turnieje. Dzieciaki jak na jakiś mecz ligowy mają pojechać sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów, to są przeszczęśliwe. Czasami my, jak to się mówi, działacze, starsi, narzekamy, a za daleko, po co, można grać bliżej. Natomiast dzieciaki to kochają. Ja pamiętam do dzisiaj, jak ja jechałem z Bydgoszczy do Włocławka na mecz, jak miałem dwanaście lat i trampkarzem, to najdalszy wyjazd, to, to czym człowiek żył dwa tygodnie, trzy tygodnie, że tak daleko jedziemy, jeszcze jak żeśmy wygrali, to w ogóle było ciekawe, chociaż tam było trudno wygrać.
I tak na koniec już zupełnie o to, co się będzie działo tutaj za, za te dwie godziny. Od kilku godzin kibice Legii i Lecha się zbierają. Oni jakby pochłaniali tę atmosferę tego y, turnieju. Myślę, że to, to tylko pozytywnie na nich, na nich wpłynie, bo, bo wie, wiemy, jakie emocje czasem niezdrowe rządzą kibicami.
Powiedzmy sobie szczerze, my absolutnie jesteśmy przekonani, że pozwoliliśmy kibicom na, że tak powiem, zaprezentowanie swoich umiejętności, pozwoliliśmy na to, żeby wprowadzili swoje flagi. Miejmy nadzieję, że się zachowają bardzo dobrze, ale to jest, mówię, papierek lakmusowy, my tego nie możemy się bać. Jeżeli się okaże, że nie dorośliśmy do tego, że taki puchar potrafimy zrobić, to po prostu nie możemy go robić. Natomiast ktoś to musiał sprawdzić. Wydaje mi się, że mamy, dzisiaj to sprawdzimy, mamy pełne zaufanie do kibiców, do wszystkich, do, jesteśmy przekonani, że będzie to dobrze wyglądało.
Że dzisiaj to sprawdzimy. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, pan Zbigniew Boniek.